Czy miewasz takie wrażenie, że ciągle brakuje Ci czasu? Zajmujesz się mnóstwem spraw naraz, a Twój biznes i tak stoi w miejscu? Coraz częściej czujesz przytłoczenie, zmęczenie, a czasem nawet po prostu zniechęcenie? Nadmiar obowiązków i niekończąca się lista zadań powodują chaos w Twojej głowie i w Twoim biznesie? A jeśli powiem Ci, że nie musi tak być? Zapraszam Cię na bezpłatny webinar, na którym opowiem Ci, jak dobra organizacja i zarządzanie sobą w czasie mogą odmienić Twój biznes. Podczas tego mini szkolenia dowiesz się, jak pracować mądrzej, a nie ciężej. Dostaniesz ode mnie bardzo proste, ale niezwykle skuteczne narzędzie, dzięki któremu odzyskasz spokój w głowie i kontrolę nad własnym biznesem. Zapisz się już dziś i zobacz, jak dobra organizacja może odmienić Twój biznes. Jak możesz na nowo zacząć cieszyć się z prowadzenia własnej firmy.